Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Kuba, to jest kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj zaczynamy już drugi odcinek z naszej nowej serii. Tutaj już stoi John Deere po siewach. Ja jak no, normalnie jestem ubrany, tak jak ostatnio się ubieraliśmy. E, tutaj stoi Massey na tym fajnym strychu, pod strychem, takim dachem, można powiedzieć. E, dzisiaj e, mamy akcję. Jedziemy wypożyczyć przyczepę, potem idziemy, jedziemy kupić Bredala. Przyczepę oczywiście tą, co mówiłem. E, zrobimy to za jednym razem, od razu e, ten. Tą przyczepę wypożyczamy, tak jak mówiłem. I kupujemy Bredala. Znaczy trochę, no trochę może szkoda pieniędzy na niego. Albo wiecie co? Nie. Kupimy go, bo to nie ma sensu. E, I no nie przebudowałem nic za odcinkiem. Jeszcze te kury, co obiecałem wam, można powiedzieć, ale bardziej sobie, bo na tamtym powiedziałem odcinku, że chcę po prostu te kury zakupić. My kury sobie postawimy w tym miejscu, gdzieś tutaj, żeby one nam po prostu nie przeszkadzały. Żeby też nie było jakieś przeszka- przeszkodliwe, to e, dobra. No i wsiadamy w Maseja. Jedziemy nim sobie prosto na sklep. Bo chociaż nie wiem, nie do końca ten sklep jest, ale okej. Okay. Pojedziemy, nie? Poczekajcie, dziewięć, dziewięć, mapkę sobie włączymy. I teraz w którą stronę skręcić? A chyba w tą. Chyba, ale nie jestem pewien do końca. Eee, I dobra. To ja sobie chyba już poradzę. Kurde, nierówno jadę, ale kij mi z tym. No tam jest sklep. Miałem rację. Najpierw bierzemy Bredala, wapno. No, na koncie mamy ile? Bo nie widzę do końca. Kurde. Tam cały czas w tym rogu jest od nagrywania chyba. Nie wiem już, nie widzę całkiem tego. O dobra. Kierunkowskaz, nawet wajcha od kierunkowskazu się przechodziło. Eee, sprawdzę w sklepie, bo no kurde, zasłania mi to po prostu.
Eee, od razu kupimy te yy, wapno. sto trzydzieści trzy tysiące. Dobra kwota, nie? O, zapomniałem, że można, miałem powiedzieć, że można kupować już podwójnie sobie. Najpierw bierzemy ten, yy, co ja mówiłem, brydala na początku. Najpierw bierzemy przyczepę, pozbieramy i, mo i możemy ją e, oddawać. Jedziemy wtedy po brydala i sobie z brydalem działamy na polach, bo tam brakuje wapna, z czego co patrzyłem poza odcinkiem. No i fajna akcja będzie na odcineczku, nie? O Boże, nie działa nawet, żeby mapkę włączyć. Muszę sobie zaprogramować tą kierownicę po swojemu, żeby mi było jak tu najwygodniej. Opuszczanie na tym joysticku nic tu prawie nie ma na tym. Jakieś opuszczanie, podnoszenie motowideł. Coś tu. Znaczy tu już jest, ale na przykład inne rzeczy to już tak słabiej. I teraz jak ja bym chciał sprzedać słomę, kurczę, to powiedzcie mi, gdzie jechać tutaj, bo to... Poczekajcie. Na pobocze zjeżdżać. Włączyło się, włączyło się. Włączamy. Gdzie tu stoimy? Jest. No to gdzie? Powiedzcie mi, gdzie ja miałbym jechać? Yy, sprzedaż. Exul. Hej, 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 hej. Straf. Wolę biomas albo idziemy na sto pięćdziesiąt, czyli Solar Valley Biomass Energy. Biomass Energy. Gdzie jest to? Solar Biomass Energy. O Boże. Aż tak daleko. Ja chyba pracownika z tym puszczę, nie? No co? Skręcam, uwaga. Dobra, git. W ogóle fajnie, bo będę mógł się blisko tutaj zatankować.
O, jakaś pani sobie tutaj idzie. Fajnie. Yy, paliwa tylko tutaj nie ubywa tak, tak po prostu dużo, jak w normalnych ciągnikach. A w normalnych ciągnikach też jakoś dużo nie ubywa tego paliwa. Raz na jakiś czas się takie ciągniki tankuje. To trochę mało aut mi tu coś jeździ, tak szczerze mówiąc. Się włączyło. I też tu jest osiemdziesiąt obrotów chyba, tak jak w tamtym odcinku, bo jak ja, jak widzicie ten odcinek, to ja go nagrywam w jeden dzień. Boże, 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 Boże. No, fajny jest ten farming, muszę to wam przyznać. Po prostu tylko kupować i grać. Ja bym mógł te farmingi. To są najlepsze gry rolnicze. I w ogóle patrzcie, jak to fajnie tutaj wlatuje. Fajnie tutaj to wlatuje, po prostu widać tą teksturę, nie jak w dziewiętnastce, że po prostu to sobie e, po prostu się gromadziło w tym, tak? Ja będę jeździł tak jak w realu się jeździ, te kółeczka takie fajne. Yy, czyli tak i potem w drugą stronę, wiecie o co chodzi. Chyba. I tak pokosami będę sobie tym jeździł. Znaczy dużo tego. Yy, ile ona ma pojemności, to w sumie nie wiem. No ale podejrzewam już trzysta litrów. Szybko się to zbiera. To jest ten najgorszy przejazd, co w ostatnim odcinku był. Jak możecie to zauważyć. Jak oczywiście zachęcam, żebyście wbili na te odcinki. Eee, na pewno będzie dużo tych odcinków, bo chcę po prostu dużo nagrywać dla was, dla was z tej serii. Czyli Farming Simulator dwadzieścia dwa. Trochę tak dziwnie sobie to pojeździłem. Ale to ja, ja robię tak to po prostu jak wygodnie mi nawracać. Trochę to pole tam, kurczę, podmiotłem. Yy, patrzyłem sobie, czy ten... W ogóle ja czasami... A kontrolki działają, działają, nie? Ciekawe, czy kiedyś akumulator tu się może rozładować. Czekajcie. A nie, działa to. Działa dalej, bo to, to jest trochę szerokie. O. Jak coś, to ja... Nie, że ja jakoś to chcę robić jak w realu, tylko ja po prostu, żeby umieć się z tym nawrócić. Tak to robię. Żeby po prostu nawrócić się z tym i to mi wystarczy, nie? Ten odcinek nie wiem, kiedy będziecie mieli, bo szczerze nie wiem, kiedy tamten się wrzuci.
No trochę tutaj go pog- to pogniotłem, ale nie chciałem się z tym cofać. No. No ale to też nie jest, jest farming. Kurczę, tylko trochę szkoda mi tego, że to się pogniotło. Nawóz duży się da i tyle. Więcej tu nawozu opryskiwaczem przyjadę. Po przytnoki dwa. No już pomysł, jaki w następnym odcinku będę chciał kupować ten. E, tutaj pracownik pojedzie, tak z sumą. E, patrzcie, żeby wam też pokazać, jak to będzie z tym pracownikiem. Create job, czyli stwórz pracę. Tak myślę. Lime station. Biogaz plant, nie. M F. Tu. I to jest tu. Start job. Dobra. Nie chcę jechać. Czemu w sumie nie chcę jechać? Nie wiem. Create job. Tu. Tu i tu. Start. Dobra, sam pojadę, bo nie, nie wiem, jak on to wykmini sobie. Czekajcie, gdzie to jest? No to muszę sobie oznaczyć trochę na mapie, bo to... Czyli to jest tutaj w tym zalążku. Jak mam te pole, to już wiem, dobra. Czyli ja będę z mapą jechał, przepraszam was za to bardzo, ale... Prawa strona, gościu. Przepraszam was za to bardzo, że wam to odrealniam, ale... Po prostu... Ja jadę z tą mapą, bo nie wiem do końca, gdzie to jest. No, mam nadzieję, że dobrze skręciłem z ruchem. Ja źle skręciłem, ale ja jestem głupi. Boże, to jest dla in innego pasu chyba. Tak myślę, ale... No nie. No dobrze chyba skręciłem. Jeszcze szybko z Bredalem pojeździmy. Ale ja wam zrobię chyba teraz cięcie, wiecie? Widzimy się na stacji. Dobra, widzowie, jestem. Proszę bardzo. Jesteśmy już na tej stacji. Gdzie teraz tutaj było? Gdzie to jest sprzedaż? Żeby, gdzie, gdzie tutaj to się sprzedaje w takim sensie bardziej? Tam? No to dobra. Tylko powiedz mi, Zenek, ile on za o, ileś litrów dostał?
Ale obroty ma. Razy sto tam są obroty. Ile za to dostanę? dwa tysiące, no fajny hajs. Dla mnie jak najbardziej, bo obciążnik czy coś tam kupię. Maseja zostawiamy tutaj, tepamy się do John Deere'a. Odczepiamy od niego siewniczek. Dobra, odczepiony. Chciałem tak było, może się nie odczepił. Ehm, I teraz jedziemy po bredalka naszego. Szybko tym bredalem pojeździmy, bo to chyba wymaga wapna, nie? No, Neds Lime? Czyli lime, lime, lime. Lime to jest chyba wapno, nie? Czekajcie. Remove full, full To moje pole harvested. No ale posypiemy je wapnem, bo ja nie wiem, bo ja mam wersję angielską tego farminga i po prostu. O, nawet kontrolka stop się świeci. Szybko. Kontrolkę włączaj mi tu. Znaczy, nie kontrolkę, tylko te kierunkowskaz. Przepraszam bardzo. Um, przepraszam. Um, jedziemy tutaj sobie. I, Boże, jak ja puściłem gaz na tempomacie, ja, ja lubię jeździć. No ale fajnie, że jest ta skrzynia biegów, szczerze. A co to jest E? Czekajcie. E, to ja wysiądę? Aha, dobra, bo tam jest ta automatyczna skrzynia biegów, czyli patrzcie. Teraz mam, jak jest duży bieg, to jest E się wyświetla. Ja myślę takie E, co? E? Gdzie bieg? Takie, what? Wiecie, o co chodzi, nie? E, o! Tą przyczepę teraz. E, przyczepa. Za daleko chyba pojechaliśmy. No dobra. Mm, przyczepę chcę zwrócić. Więc dałem P. Tutaj, tutaj to. To jest teraz na przyczepie. To, to jest mulcher? To jest mulcher chyba. Nic więcej nie ma na przecenach. Eee, tutaj, gdzie to jest to używane? Gdzie ta przyczepa mogłaby się...
Ja nie wierzę po prostu w to. Wiem, że gdzieś to tutaj... O! Oddaj. Oddany. Ale dobra. Teraz pojeździmy już z tym. No i git, nie? I będzie koniec odcinka. Ten odcinek będzie miał jakieś dwadzieścia minut. Chociaż nie chcę, żeby on był jakiś mega długi, nie? Też nie chciałbym bardzo, żeby on był jakiś mega długi, żeby on się wgrywał mi długo, żeby YouTube mi go sprawdzał. E, więc no widzimy się na gospie. Tylko nie wiem, ile tego mieć. To worek znika, tak? No dobra, to widzimy się na gospie. Zajeżdżam sobie tutaj od tyłu gospodareczki pięknie. Tutaj sobie pojadę do naszej gospy. Pięknie od tyłu po rówkach. Tutaj pięknie poprzyjeżdżam. I to myślę, na to czekaliście przez ten cały odcinek. No, czyli robienie tym bredalkiem naszym. Pięknym. O kurde, żeby tam się nie posypało wapno. O Jezus Maryja. Powolutku. No oczywiście teraz lepsza tekstura tego jest, przyznam. No tutaj jakoś wielce to szybko nie idzie, ale też nie idzie to jakoś wolno, tak. Możemy to sobie powiedzieć. I w ogóle każdemu to można tak powiedzieć, bo przynajmniej ja to tak powiem. Po, po prostu sobie potem dowapnuję, kurde, tam ten cypel potem dowapnuję, żeby żebyście w komentarzach nie pisali, a nie dowapnowałeś tam. Jak wapna zabraknie, to teraz trudno będzie już. Teraz wyprostowałem ten przejazd, myślę. W ogóle, przepraszam, że ja tak jeżdżę po tym polu, ale ja się już tak przyzwyczaiłem, że od dziewiętnastki, że ja tak jeżdżę po prostu sobie po polach i się nic nie dzieje. No, fajnie jest. Patrzcie, jaka teksturka. Dymu trochę leci. Yy, tylko ja muszę wyłączać, jak ja do was chcę gadać, jak ja stoję. No i tu, kurczę, przydałaby się na następny odcinek znowu nowy nabytek, czyli talerzówka. I mam już jeden ciągnik na oku. Nie zdradzę. No, ale po prostu nie chcę zdradzać tego ciągnika. Tu w ogóle gruber stoi nasz, z którego jeszcze nie korzystaliśmy. O dziwo.
To jest małe pole, fajne. Bardzo. Na moje oko to na tym polu dużo można zrobić. O, ja od tej strony teraz zajadę, tak. Ten Bredal ma tylko duży rozrzut. I fajnie nim by się na misyjkę przejechać było. Bo teraz dużo takich misji chyba będzie. August. Tylko czekajcie, ja sobie coś ustawię tutaj w ustawieniach farminga, żeby już to miał ustawione. Że ja nie chcę mieć tego częstotliwości zapisu co, co, co pięć minut real time i nie jeden dzień, tylko przynajmniej dziesięć tych dni ja chcę mieć. Bo to potem śpicie, wiecie. I po prostu od razu ten. Dobra, nowy nabyteczek, fajny. Eee, możemy już go sobie odkładać. I teraz pytanie, pług. Czy w następnym odcinku kupować? Bo ja nie chcę też tych nowych nabytków tyle kupować, bo potem będziecie w tych komentarzach pisali, że to jest jak, jakoś za dużo i że w ogóle. Nie wiem, dla mnie to nie jest za dużo, jak dwa nabytki na jeden odcinek. Tylko że wiecie, ja w tym odcinku kupiłem i w następnym już bym tego nie chciał znowu kupować sobie, bo to by wtedy wyszło, że ja tylko kupuję. Wiecie co, cofniemy sobie do wiaty. Cofniemy sobie do wiaty. Zamiast wjeżdżać od tamtej strony, po prostu cofniemy. W sumie mogę oszczędzać paliwo i po prostu z tamtej strony pojechać, ale nie chcę. Dobra. Cofnęliśmy sobie do wiatki. Pięknie. No i w tym odcinku to by było na, na tyle. Jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście subskrybujcie kanał, dawajcie dzwonek, jeśli chcecie więcej, żeby wam przychodziły powiadomienia. I oczywiście w tym odcinku to by było na tyle. Siema!